Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Dobry wieczór, witamy serdecznie na konferencji prasowej po meczu Ruchu Chorzów z rezerwami Śląska Wrocław. O tym spotkaniu ocenią je trenerzy obu zespołów. Trener gości pan Krzysztof Wołczek i trener Ruchu pan Jarosław Skrobacz. I w pierwszej kolejności poproszę o komentarz do tego spotkania trenera gości.
Na pewno dla nas to ten mecz jest dużym rozczarowaniem. Obiecywaliśmy sobie dużo więcej po tym meczu. Wygraliśmy dwa ostatnie mecze, nie tracąc bramki. Zresztą z rywalami, z którymi Ruch przegrał. I wydawało się, że zespół jest nieźle przygotowany. Spadło sporo zawodników z pierwszego zespołu, młodych zawodników, ale jednak z pierwszego zespołu. No i tak jak mówię, i my jako trenerzy, jako sztab, i zespół, i zawodnicy na pewno obiecywaliśmy sobie więcej. Jest to rozczarowanie, trzeba ten mecz przeanalizować, wyciągnąć wnioski.
Dziękuję, panie trenerze, i proszę o komentarz trenera Ruchu.
No bo też na pewno z takimi lekkimi obawami podchodziliśmy do tego spotkania, bo to, co trener tutaj mówi, no dwa spotkania ostatnie wygrane, pewnie wygrane. Po zresztą bardzo fajnej grze Śląska, no na pewno pozwalało nam na to, żeby tak jak zawsze podchodzić do przeciwnika z szacunkiem, z respektem, ale też z wiarą w swoje możliwości. Bardzo fajnie rozegrana pierwsza połowa z naszej strony. Myślę, że tutaj wszystko praktycznie, co zaplanowaliśmy, realizowaliśmy. Nawet strzelona pierwsza bramka to idealnie, tak jak gdzieś tam sobie to przygotowaliśmy na zespół Śląska. Później duża agresja, zaangażowanie, naprawdę to dzisiaj na bardzo, bardzo wysokim poziomie, fajny mecz, dużo bramek. Także myślę, że kibicom dostarczyliśmy dzisiaj sporo radości i oby tak dalej.
Dziękuję, trenerze. Czy są pytania do trenerów?
Trenerze Maciej Grzesiek, Katowicki Sport. Gratulując zwycięstwa. Tak zapytam, bo dwie bramki po rzutach rożnych. Na ile pan jest zadowolony z tego właśnie, jak Ruch w ofensywie w stałych fragmentach gry w tym sezonie wygląda? Na ile trener jest zadowolony z tego, ile bramek po nich pada? Bo może mnie trener poprawi, ale wydaje mi się, że w tym sezonie po rożnych wcześniej były tylko dwa gole z Chojniczanką i z Sokołem Ostróda. Oczywiście to nie jest przytyk, no bo fajnie, że ten element idzie do przodu, jeśli dzisiaj kolejne dwa wpadły.
Nie, fakt jest taki, że my rzeczywiście sporo czasu poświęcamy na te stałe fragmenty i kto wie, czy nie za dużo. Dzisiaj troszeczkę zmieniliśmy to, że po prostu te piłki, które graliśmy, one miały być zdecydowanie silniej bite, może troszeczkę przypadku, szczególnie przy drugiej bramce, ale właśnie jeśli tak to jest uderzone, nie dawaliśmy przede wszystkim szans bramkarzowi na to, żeby do tych dośrodkowań wychodził. I tak się to dzisiaj skończyło. Nie zawsze się to udaje, ale dzisiaj naprawdę rzeczywiście dwie bramki po rzucie rożnym to musi cieszyć.
Szczepan, trzeci gol w sezonie to już jest chyba taki definitywny koniec mówienia, że on, nie wiem, mało strzela czy coś, no chyba też już taki kamień z serca, że on jest odblokowany.
Nie, ja już mówiłem tutaj i powtórzę to kolejny raz. Dla mnie Szczepan niech nie strzeli już żadnej bramki do końca, ale my wszystkie mecze wygrywajmy i naprawdę, no przecież on wykonuje tak dużą pracę na tym boisku, jest tak zaangażowany, napsuje tyle krwi przeciwnikowi, że tu no nie ma chyba o czym dyskutować. Trzeba być wyjątkowo złośliwym, żeby gdzieś tam dopatrywać się w jego grze jakiś, nie wiem, jak będzie grał słabo, to będzie siedział na ławce. Na razie robi wszystko to, co do niego należy i naprawdę realizuje zadania bardzo dobrze taktyczne, także co do Szczepana, no to chyba tyle.
Dużo pan bramek takich w życiu widział jak ta Ecika dzisiaj?
Nie, no piękna, piękna, fajnie rzeczywiście, ale to mówię, no to zawodnik o dużym potencjale i tu rzeczywiście ten spokój w tym momencie, no i oczywiście umiejętność skierowania, bo to wcale nie było aż tak proste i siadło mu na tej lewej nodze. Brawo.
Karol Bugajski, Śląsk. Dobry wieczór, panie trenerze. Ja chciałem zapytać o formację defensywną, ten skład formacji defensywnej, który był taki dzisiaj trochę ekstraklasowy, bo z jednej strony Konrad Poprawa, Łukasz Bejger, no ale 5 straconych bramek, jakby pan formację właśnie obrony ocenił, jej grę, jej dyspozycję, no i po tych dwóch ostatnich meczach na zero z tyłu, no dzisiaj tak słabiej.
W ostatnich meczach grał Paweł Celeban, bardziej doświadczeni zawodnicy, aczkolwiek którzy już są też trenerami i mają wprowadzać młodych zawodników do gry w Ekstraklasie poprzez drugi zespół, poprzez grę w drugim zespole. No na pewno jesteśmy ciut rozczarowani tą grą defensywną, nie tylko obrońców, całego zespołu.
Nie to, co sobie zakładaliśmy. Nie realizowaliśmy tego w takiej... Chcieliśmy być albo w niskiej obronie, albo w wysokiej, a najczęściej byliśmy w średniej i to się nie opłaciło, bo dostaliśmy bramkę w różnych momentach gry, czyli i za plecy, i po kontrataku, po stałym fragmencie gry, więc w różnych okolicznościach. Ale tak jak mówię, no na pewno jest to dla nas rozczarowanie i gra obronna, szczególnie gra obronna, tak? I przede wszystkim nie byliśmy przygotowani na stratę piłki, czyli jakby zespół nie był przygotowany do gry obronnej na stratę piłki i Ruch Chorzów u siebie, gdzie wiadomo, że jest to groźny zespół, kontratakował bardzo groźnie, mógł strzelić jeszcze kolejne bramki, więc tym bardziej jest to do analizy.
Chciałem też spytać o Javiera Hejka, bo wiadomo, że wczoraj kontuzja Mateusza Praszelika. Gdzieś tam się trochę nastawialiśmy, że to może być dzisiaj dla niego taki sprawdzian pod okiem trenera Magiery, którego widzieliśmy na trybunach. Jakby pan grę tego zawodnika ocenił? No i czy dochodziły też do pana takie informacje, że to dla niego może być taki mecz sprawdzian?
Tak trener Magiera mówił?
Tak nam się wydaje, że tak może być.
Tak mi się wydaje. No to nie do końca ta pozycja, jednak pozycja numer 10, a pozycja numer 6. Javier na pewno nie jest dziesiątką, jest raczej pod piłką, jest na pozycja numer 6, więc jest to troszkę inna pozycja na boisku, ale na pewno Javier jest jednym ze zdolniejszych zawodników, jest młodzieżowcem, więc wiadomo, że jest brany pod uwagę do gry w pierwszym zespole. Dzisiaj wypadł, powiedzmy, że przyzwoicie i trener Magiera, z tego co wiem, mówił, że będzie na tym meczu, więc pewnie oglądał, ale myślę, że ogólnie nie był zadowolony z postawy zawodników.
Trenerze, jakie nadzieje tutaj wiążecie z Mariuszem Idzikiem? Tak zapytamy o postać znaną w Chorzowie i jak dużo mu brakuje jeszcze do jakiegoś takiego optimum, żeby mógł grać na przykład przez 90 minut.
Na pewno jeszcze sporo. Jest po dłuższej kontuzji i tak naprawdę pomagamy mu dojść do pełnej sprawności fizycznie i wiadomo, że jest po kontuzji kolana dosyć poważnej i tak naprawdę jeszcze nie jest do końca gotowy. Dostał kilkanaście minut i myślę, że to jest bardziej w kwestii kolejnej rundy, a teraz tak naprawdę wprowadzamy go i przygotowujemy do gry.
Trener Skrobacz, jeszcze 8 punktów, panie trenerze, już się zrobiło nad trzecim miejscem. No jak się pan do tej tabeli teraz odniesie, bo to już jest taki kapitał, no coraz, coraz fajniej to wygląda po prostu w tej tabeli.
Kapitał kapitałem, ale zawsze i to dobrze wiecie o tym, że ta tabela liczy się po ostatnim spotkaniu, a nie w środku, nie po 15, nie po 20, ale no, trzeba do końca grać. Wiadomo, że My tu mamy swoje plany, ja cały czas powtarzam to i kolejny raz to mówię, zróbmy jesienią tyle punktów, żebyśmy tutaj zarządowi dali duże pole do manewrów, do działania. Oczywiście, że działamy wspólnie, znamy też swoje miejsce w szeregu i wiemy, że nie będzie Ruchu Chorzów stać na jakieś spektakularne transfery, ale chcemy na pewno się wzmocnić, tak żeby ta drużyna jeszcze bardziej rywalizowała na każdej pozycji o miejsce.
Trenerze, takie pytanie, czy tutaj też w dzisiejszym meczu jednak nie była trochę decydująca postawa nie tylko jakby w grze defensywnej, ale i środka pola, bo jak spojrzymy na to, jak te bramki padały, to chociażby pierwsza bramka, tam była strata, długie podanie z linii obrony i czy jednak też nie zabrakło trochę tej jakości w środku pola, na co też chociażby mogła wskazać zmiana Jakuba Jezierskiego.
Na pewno gdzieś tam nastąpiła strata w środku pola, ale no nie zwalałbym tutaj winy na młodego Kubę Jezierskiego, który ma 17 lat, broń Boże. Gra któryś tam mecz dopiero jakby całą formację. Już tak do tego nie podszedł. Ta zmiana była spowodowana też innymi czynnikami, ale tak jak mówię, niezależnie od tej straty, to może być wkalkulowane, nie chcemy tego, ale może być wkalkulowane, my musimy być na to przygotowani. I tak naprawdę nie byliśmy do tego przygotowani, było dłuższe podanie za linię obrony, gdzie mamy bardzo szybkich środkowych obrońców, przegrywamy pojedynek i tracimy gola, więc jakby nie chcemy straty, ale musimy być na nią przygotowani. Byliśmy za słabo przygotowani i jakby to nie jest wina tylko środkowej formacji, cały zespół był nieprzygotowany. Straciliśmy.
Jeśli nie ma więcej pytań, dziękuję Państwu za obecność na dzisiejszym meczu, na konferencji. Miłego wieczoru, do zobaczenia. Dziękuję panowie.